Witajcie wszyscy. W tym tygodniu postanowiłem, że nie będę tworzyć materiałów na zbliżający się tydzień, bo uważam, że każdy z nas zasługuje na przerwę świąteczną, a wypada właśnie wtorek, środa, czwartek, więc nie będzie tego czasu na naukę za dużo. Poza tym wszyscy ciężko pracowaliśmy w zeszłym roku, więc tym bardziej przyda się naładować te baterie i również ten głód do nauki angielskiego. Na pewno w waszym życiu też było mnóstwo obowiązków codziennych, więc tym bardziej gratuluję tym, którzy w międzyczasie znajdywali też czas na pracę nad rozwijaniem swojego angielskiego. Kto oczywiście chce się pouczyć i podejść do tego jeszcze ambitniej, to w naszej bazie materiałów znajdzie mnóstwo, około 200 lekcji, na pewno wszystkich z nich nie widzieliście. Wybierzcie sobie jakiś temat z przeszłości, który Was interesuje, i w ten sposób popracujcie z nim. Także ten tydzień sobie robimy wolnego, spędzimy go z naszymi bliskimi w spokojny sposób. W przyszłym tygodniu już zrobimy sobie takie podsumowanie, refleksję na temat zeszłego roku i w związku z naszą edukacją angielskim, jak i ogólnie tym, co osiągnęliśmy, co nam się udało lub nie w życiu. To będą bardzo fajne tematy do rozmów. A potem już nowy rok i nowa energia do nauki. Wykorzystamy ten efekt świeżego startu, czyli po prostu zostawimy za sobą jakąś przeszłość, ruszymy dalej z angielskim. Komu jeszcze się nie udało dobrze ruszyć z tym angielskim, to tym bardziej w tym okresie będę dla Was dostępny, aby odpisać na Wasze wiadomości. Nie wstydźcie się, napiszcie, jeżeli cały czas mieliście jakieś obawy, żeby ruszyć z tymi konwersacjami, z rozwojem, to napiszcie do mnie, brakuje Wam motywacji, napiszcie do mnie, postaram się Wam ten proces ułatwić i po prostu będziemy od nowego roku osiągać nowe cele dzięki wszystkim, którzy byli częścią tej edukacyjnej społeczności w zeszłym roku. Jeszcze raz życzę Wam wesołych świąt i do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Miłego dnia, miłego tygodnia i udanych świąt. Wszystkiego dobrego.